Cześć, z tej strony Paulina z DECOFIRE i w tym odcinku opowiem Wam o nowych wersjach dwóch modeli ekspresów od marki Jura. Także zapraszam do oglądania. W tym roku Jura wypuściła dwie nowe wersje modeli E6 i ENA 8 i są one delikatnie zmienione w porównaniu do poprzedników. Mają dodane nowe funkcje, inaczej wyglądają wizualnie. Także ja postaram się dzisiaj Wam przedstawić wszystkie różnice, tak żebyście wiedzieli właśnie, który model wybrać. I zaczniemy sobie od modelu E6. Nowy model E6 od poprzednika różni się tym, że mamy już tutaj możliwość korzystania z kawy mielonej, co jest świetnym rozwiązaniem przykładowo dla osób, które nie mogą pić kawy z kofeiną i możemy wtedy korzystać z tej bezkofeinowej właśnie już zmielonej. Dodatkowo jest tu już wprowadzona funkcja Extra Shot, czyli możemy sobie zrobić białe kawy z dodatkowym espresso i taką trzecią zmianą w porównaniu właśnie do poprzedniego modelu jest delikatnie zmieniony wygląd samej wylewki kawowej. Jest ona bardziej ergonomiczna i akurat moim zdaniem myślę, że troszkę ładniej wygląda. Natomiast cała reszta, cała bryła ekspresu jest dokładnie taka sama. Mamy takie same wymiary, takie same pojemności, jeżeli chodzi o zbiornik na wodę, zbiornik na fusy, jednostkę zaparzającą. Także główne zmiany, które Jura wprowadziła w tym modelu, to jest dodanie możliwości korzystania z kawy mielonej i zrobienie kawy białej z dodatkowym espresso. Drugą nowością od firmy Jura, która pojawiła się w tym roku na rynku, jest udoskonalony model ENA 8. Największą zmianą w tym nowym modelu jest bardziej rozbudowana wylewka kawowa, dzięki której możemy już przygotować dwie kawy czarne naraz, co nie było możliwe u poprzednika. Jednocześnie ENA 8 zostaje dalej bardzo fajnym, małym, kompaktowym ekspresem, który dzięki tym małym rozmiarom jest w stanie zmieścić się tak naprawdę do każdej kuchni. Dodatkowo w nowym modelu ENA 8, tak samo jak w nowym modelu E6, Jura wprowadziła już możliwość zrobienia kawy białej z dodatkowym espresso, czyli mamy tą funkcję Extra Shot. Jak widzicie, zmiany w nowych modelach E6 i ENA 8 są niewielkie, natomiast uważam, że właśnie dzięki nim ekspresy są bardziej użyteczne i możecie się sami o tym przekonać, przychodząc do naszych salonów DECOFIRE przy ulicy Medweckiego 7 i nad Serafą 56. Natomiast jeżeli Wy macie jakieś pytania do nas, czy może chcielibyście zobaczyć jeszcze jakieś porównania ekspresów ze sobą, to śmiało piszcie w komentarzach, dawajcie nam znać, z chęcią takie filmiki dla Was przygotujemy. To się kontynuuje? Nie mogę się tak bokiem stać, bo będę na niego patrzeć się tu. Dobra, będziesz ciął coś tamtego. Ekspresiu. Co? Kropka, no nie będę się bardziej rozwijać chyba. No.